System robotyki do wykonywania endoprotez stawowych będzie wykorzystywany w wejherowskim szpitalu. To pierwszy taki sprzęt w Polsce i drugi w Europie Środkowo-Wschodniej. Wczoraj odbyła się jego prezentacja.
System robotyki wykorzystywany będzie przez specjalistów oddziału ortopedii i traumatologii narządu ruchu.
W tej chwili będziemy wstawiać trzy rodzaje implantów. Całkowitą protezoplastykę stawu kolanową dwuprzedziałową, jednoprzedziałową protezoplastykę stawu kolanowego oraz protezoplastykę stawu biodrowego. W chwili obecnej rocznie wstawiamy ponad tysiąc endoprotez w tym ośrodku.
Koszt zakupu robota to ponad pięć milionów złotych.
To urządzenie, jak również wcześniejsze inwestycje w znaczący sposób podnoszą jakość funkcjonowania tego, tego szpitala, jakość opieki, opieki zdrowotnej. Bardzo nam zależy na tym, żeby rozwijały się tutaj oddziały, a widzę, że na oddziale choćby ortopedii w tutejszym szpitalu zebrała się grupa młodych, młodych ludzi, świetnych lekarzy, którzy chcą się rozwijać, którzy się, chcą sięgać po najnowocześniejsze technologie.
Cięcia są tylko i wyłącznie takie, jak zaplanujemy przed zabiegiem. Robot nie pozwala na, o przesunięcie cięcia nawet o zero przecinek zero jeden milimetra. Jest to idealne dopasowanie implantów, o którym zakres i zakres ruchomości jest zbliżony do fizjologicznego. To pozwala na realizację marzeń sportowych, marzeń o życiu, chodzeniu po górach pacjentom w starszym wieku.
Pierwsze zabiegi z użyciem robota zaplanowane są na piątek. Do końca roku metodą robotyczną wykonanych ma zostać ponad sto endoprotez.